Okej, w tym momencie zaczynamy kolejną misję.
Ray Mundo.
Niestety jest ona prosto z telefonu, tak więc posłuchajcie chwilki rozmowy z Rayem i Johnem i będę dalej komentował.
John John. Ashley sends her love. Yeah. You gotta give that girl another chance, you know? You kids are perfect for each other.
Thanks for the advice, Ray. I was thinking the same thing about you and a coffin. You got that diamond money?
You're gonna have to work for it, friend. Hope you don't mind sweating a little. Handover's happening at the Libertonian. Just make sure my man Nicky walks away with half the bread, buddy. Ciao.
No jak widzicie, już wcześniej wspominałem o tej misji i oczywiście będziemy ją wykonywać w tym momencie. To jest misja, w której spotykamy się w muzeum i próbujemy spieniężyć te wszystkie diamenty, które zostały ukradzione. No i oczywiście spotkamy się tym razem z Niko. I jak mówiłem, Niko, nie wiedząc o tym, że Roman został porwany przez Johnny'ego, normalnie będzie po prostu wykonywał z nim, będzie współpracował z nim podczas tej misji. No i to jest dość śmieszna sprawa, bo gdyby na pewno Niko to wiedział, nie podjąłby się jakiejkolwiek współpracy z Johnem, ale że nie wie, no to będziemy wykonywać tą misję. No i oczywiście sprawy się nieco pochrzanią, jeżeli kojarzycie tą misję z podstawki, bo po prostu ta misja będzie e, z punktu widzenia Johnny'ego, a nie z punktu widzenia Niko. No i będziemy wykonać trochę inaczej. Oczywiście jest to chyba jedyna misja, z którą będziemy wykonywać z trzech, pu- trzech punktów widzenia, dlatego że w The Ballad of Gay Tony również tą misją się zajmiemy i będziemy mogli ją zobaczyć aż z trzech punktów widzenia, co jest bardzo ciekawie zorganizowane i w życiu, grając w podstawkę i nie wiedząc, że będą dodatki do tej gry, nie przypuszczałbym, że twórcy mogą zrobić coś tak fajnego i po prostu opowiedzieć tą historię z każdego innego punktu widzenia. Naprawdę fajnie zostało to zrobione i rzeczywiście mi się podoba takie rozwiązanie. Co prawda, no nie można by było robić w większości misji tak, żeby się powtarzało, bo to by było, to było może i naciągane i po prostu, że misja z innego punktu widzenia i że tam się nie postarali, ale jeżeli chodzi o to, że, że niektóre misje zostały tak zrobione, to naprawdę fajna sprawa, bo możemy sobie popatrzeć, jak to inaczej wygląda i no i ogólnie każda historia łączy się poprzez niektóre wydarzenia. Ok, podążamy teraz w stronę Muzeum Libertacion. Kurczę, nie pamiętam sam, jak to dokładnie się wymawiało, ale podążamy w stronę tego muzeum. Ono jest dosłownie po drugiej stronie, nawet już je widać po prawej stronie. Musimy tutaj wjechać, ale my nie będziemy wjeżdżać przez ulicę, tylko podjedziemy sobie tędy, bo będzie po prostu krócej. Tak jest, tak jest, ok. Dobra, musimy wejść teraz do środka. Mam nadzieję, że tutaj jest otwarte. Oczywiście. Przemierzymy jeszcze kilka stopni i spotkamy się z Niko.
How's it going?
Tak jak mówiłem.
Hey there. Ray sent me.
Hmm, jakie mam tu broń? Mówiliście, że za dużo używam broni A K czterdzieści siedem. No ale ja nie widzę tutaj na razie nic innego. Mogę próbować tego, z tego shotguna całego postrzelać. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, my podążamy w stronę y, Niko, chociaż tutaj sądzę, że ten shotgun będzie trochę uciążliwy na dłuższe odległości strzału oddawano, no ale zobaczymy. No i kogo my tu mamy?
Hey, all right, man.
Niko.
How's it going?
Hey, good to see you again.
Yeah, likewise. Uh, let's hope this goes a little better than before, yeah? Come on, let's get inside.
Gentlemen, gentlemen, pardon the precautions. You know how things are.
No problem.
Let's do this!
Okay, let's see the stuff, gentlemen. Maury, come over here.
Whoa, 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 whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money.
Of course, no problem. There it is. Beautiful, huh? Unmarked bills. No history, no need to launder.
Good. Niko, show him the stuff.
Get in there, Maury.
Isaac, look at them.
Gorgeous, huh? Like condensed money.
Isaac, these are great.
No i tak jak mówiłem, niestety następują problemy, no ale nie dziwmy się, że chcą odzyskać diamenty, które po prostu spieniężyli, no które oni wydali tą całą forsę na te diamenty, a po prostu zostali z niczym.
Rest of you motherfuckers want to die? Get the shit, man! Come on!
Także nie dziwmy się, że Luis chce odzyskać dla geja Tony'ego. No i tak automatycznie ustawiło nam automatycznie ustawiło nam A K czterdzieści siedem. Dobra. A to menda się zaplątała. Dobra, idziemy dalej. Musimy udać się do wyjścia, chociaż nie jestem pewien, bo nie zauważyłem, co też było tam napisane. Okej. Kolejny trup. A, będziemy musieli zejść tędy. Ciekawe, czy tutaj się ktoś na nas czai. Tak, oczywiście, że się ktoś na nas czai. Kolega myślał, że mu się uda, ale nie za bardzo mu to wyszło. Tutaj. Mm. Chyba leży, tak, tak. A nie, nie, nie leży. No ale to już leżysz, kolego. Okej. Jakoś przebiega to dość sprawnie. Z perspektywy Niko wydaje mi się, że ta misja była y, trudniejsza, gdyż było więcej strzelania.
This guy's a dangerous motherfucker.
Musimy się udać tędy. Zobaczmy, czy tutaj nikt nie będzie na nas polował. No, oczywiście, że ktoś na nas poluje. A, jakby go coś trafiło. Dobra. No i oczywiście tutaj mamy bandziorów Reja, których mamy do wyeliminowania.
You're not getting the cash, you prick.
Jak zauważyliście, transakcja nie przebiega po naszej myśli.
Will it pessimist?
Nie odzyskaliśmy. No i jak widzicie, Ray wcale to nie taki miły gość, jakby się wydawało, i po prostu nasłał na nas swoich wasali.
Die!
Ups, schowajmy się może, bo nie wygląda to najlepiej.
You ain't getting an open casket!
Dobra. Mały reload.
I'm coming down on you, asshole! You're fucking dead!
Okej. Ten jakoś stoi, nic nie robi. A tam co się dzieje? Uciekają?
You're dead!
No świetnie, no to mamy problem.
Come back here, you chicken shit motherfucker!
Dobra, wsiadamy. Do P M P sześćset. Dobra, tamten zginął. No i musimy teraz dogonić pozostałą resztę,
Once you start a job, you better finish it!
resztę bandziorów i ich wyeliminować. Jak widzicie, Ray jednak nie jest taki wcale miłym gościem, jakby się wydawało. Sprawy się popieprzyły i co? No i niestety nasyła na nas swoich ludzi. Dobra, widzę, że oni się powoli zaczynają rozdzielać. Jeden jest tu całkiem niedaleko, chociaż chyba jadą jeden za drugim. Ach. No i Larry zaliczona latarnia.
You're not getting back to Ray, boys!
Dobra. Jedni już nie żyją, zostało... Cholera jasna, no po prostu nie lubię się rozdwajać i strzelać siedemset, siedemset razy w różne rzeczy. Czyżby oni pojechali do góry? Czy jadą dołem? No cholera jasna, cholera jasna, jadą chyba tędy, dobra. Jedziemy do góry. Tak jest. Dobra, skupię się teraz bardziej na jeździe. Tymczasem. I postaram się dogonić ostatnich
I'm not letting you tell Ray I've got this money!
cweluchów, których nasłał na nas Ray. Dobra. O, i coś widzę, dostali ładnego speeda na prostej. Ale my nie pozostaniemy im dłużni. I też się zepniemy.
That'll define my existence, Christ.
Tam są. O, proszę. No co się dzieje? No.
Come on, motherfuckers!
Jeszcze nie, nie zginął? Dobra. Ups. No niestety. No niestety. <clears throat> Trafiło nam się tak, że mamy policję, ale już ją zaraz zgubimy. No i okej, wyeliminowaliśmy resztę bandziorów Reja. Teraz powinniśmy uciec przed policją i zaraz skończyć misję pomyślnie. Jak widzicie, tym razem z punktu widzenia z punktu widzenia Johnny'ego ta misja wcale nie była trudniejsza moim zdaniem, ale także jak widzicie inaczej to wygląda. Dobra, zaraz skręcimy jakąś boczną uliczkę. Cholera, nasz samochód już powoli nie domaga, bo już słyszę, jak silnik się zaciera.
Obyśmy tylko uda-, oby tylko udało nam się dojechać i minąć policjantów. Dobra, dajmy tutaj. Coś strasznie topornie skręca się tym samochodem. Zawsze wydawało mi się, że jedzie nim się łatwiej, no ale okej. Dobra. Dajmy tutaj w bok. I już powinno nam się udać zgubić policjantów. Tak jest. Może nie wychylajmy się za bardzo, gdyż możemy trafić na inny patrol. No i powoli gubimy. Tak, tak jest, dobra. No i co? Krótka rozmowa z Jimem.
Brother Johnny.
James, where are you, man? I need to give you something.
Exeter on V. What's up?
Wait there.
No dobra, czyli jednak nie koniec misji. Musimy się udać ee, z kasą.
Is there a celebrity blocking traffic?
Ajajajajaj. Musimy udać się z kasą do Jima. No i zasuwajmy. Oczywiście domyślacie się, z jaką kasą. I dlaczego już Ray nasłał na nas swoich bandziorków, bo ponieważ my mamy dalej tą kasę, nie? No i tak to wygląda. Że Ray z tego nie ma nic. A my mamy z tego coś i musimy dowieść to do Jima. Jesteśmy już blisko. I powoli będziemy kończyć. Okej. Zobaczmy, co przyszykował dla nas Jim.
Hey, what do you got?
Got all the money the diamonds can buy.
You mean all Ray's money?
Fuck Ray, man. Fuck all of them here.
<laughs> Yeah, fuck 'em. I guess we're rich then.
Now hold on to it, brother.
You bet your balls on it.
No i co tu by dużo rzec, kończymy misję. No jak mówiłem, jest to fajna misja ze względu na to, że widzieliśmy to ze wszystkich trzech, no znaczy widzieliśmy na razie z dwóch perspektyw, zobaczycie niebawem z, i z trzeciej perspektywy Luisa, jak ta misja przebiegła. No jak widzicie, zajumaliśmy...
Okay, Johnny, Nicky tells me you got away with the money. Bring it to me.
Niko said that.
O, jak widzicie, Ray dzwoni.
Dude, that's weird. Shit was kicking off. I don't know what happened to the money.
You better not be pulling nothing, Johnny.
I like
No jak widzicie, Ray oczywiście wie, że mamy kasę, ale Johnny próbuje udawać, no i zajumaliśmy mu tą kasę, no i co? No i mamy kasę z całej tej transakcji, całkiem jej jest sporo. No dobra, ja w takim razie już będę kończył, bo nie ma co przedłużać. Trzymajcie się, cześć i do następnej misji.